Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Zakończyło się spotkanie dwudziestej szóstej kolejki forBET czwartej ligi. Granica Kętrzyn pokonała Huragan Morąg dwa do zera. Są z nami trenerzy obu drużyn. Trener gości pan Andrzej Malesa, trener, trener gospodarzy pan Adam Fedoruk. Proszę o krótkie podsumowanie spotkania. Najpierw trenera drużyny gości.
Dzień dobry, witam serdecznie. Na wstępie gratuluję gospodarom za, za zwycięstwo dwa zero. No mecz, ich przyjeżdżając do Granicy Kętrzyn, wiedzieliśmy, co nas czeka, że to ciężki przeciwnik. <clears throat> Nie chcę nazwalać naszej, naszej dyspozycji czy formy na problemy personalne, ale zespół zagrał na, na, tak, na tyle, ile dzisiaj mógł zagrać. Z przebiegu gry Granica była zespołem lepszym, lepiej zorganizowana. Mi się wydaje, że wynik dwa zero to jest taki jeszcze niski wynik, bo w końcówce Granica miała jeszcze dwie dogodne sytuacje, gdzie mogła spokojnie podwyższyć na cztery zero i, i, i tak powinien się mecz skończyć, zwłaszcza w końcówce. Chociaż w przebiegu gry gdzieś tam w pierwszej połowie y, praktycznie się odbyło bez strzałów, gdzieś dużo gry było w środku pola gry, w środku pola boiska i myśleliśmy, że gdzieś tam przy, przy jakichś stałych fragmentach gdzieś y, szukać błędu u gospodarzy i gdzieś to wykorzystać nie udało nam się, chociaż mieliśmy tam dwie sytuacje może, może do, do, że może napastnicy lepiej mogliby się zachować, może mecz by, mecz by się ułożył inaczej, ale zasłużenie gospodarze wygrali i, i, i gratuluję. My dalej walczymy, szukamy swoich punktów, swoich szans na utrzymanie się w czwartej lidze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Adam Fedoruk.
Dziękuję, trenerze. <clears throat> To miłe usłyszeć, że, że zespół jest dobrze poukładany, ma naprawdę dobrą organizację gry. Z tym, że przed meczem nie byłem pewien, jaki, jaki przeciwnik nas, nas czeka, czy to Huragan z meczu z Mrągowią, czy to Huragan z meczu z Dobrym Miastem. Obawiałem się tego meczu, ponieważ, ponieważ wiedziałem, że to będzie bardzo twardy mecz. Przeciwnik gra dla nas w takim systemie dosyć niewygodnym. Ta dwójka napastników naprawdę robiła nam sporo problemów, ale, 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 ale byliśmy na to przygotowani i nauczyliśmy się już grać w takich meczach, że po prostu czekamy, utrzymujemy się przy piłce, właśnie w tym kierunku zmierzamy, że dla nas celem numer jeden jest utrzymanie się przy piłce w każdym fragmencie boiska i, i, i potem z tego, z tego chcemy rozwinąć naszą akcję i, i udaje nam się to. Myślę, że pierwsza połowa zdecydowanie, powiedziałbym tak, na, na zero. Nie byliśmy zespołem tak, tak bardzo dominującym, jak sobie zakładaliśmy. Chcieliśmy utrzymywać się przy piłce, chcieliśmy zmieniać stronę, chcieliśmy rozerwać przeciwnika, ale tutaj muszę przyznać, że, że w pierwszej połowie szczególnie Drużyna, drużyna Huragana trzymała się bardzo dobrze i, i, i odpierała nasze ataki. No bramka, powiedziałbym, bardzo fajne, bardzo fajne zachowanie, takie, takie, takie profesjonalne uderzenie z dalszej odległości. Bramkarz popełnia błąd i, i kolejny błąd popełnia następny obrońca, więc bramka trochę szczęśliwa, ale za decyzję Kamila Zawalicha naprawdę trzeba, trzeba pochwalić. Druga połowa, jak wychodziliśmy na drugą połowę, to już jakby czuliśmy przeciwnika na lekkich łopatkach. Wiedzieliśmy, że ruszą, mieliśmy opanować te dziesięć minut, a później wyprowadzać takie, takie szybkie akcje, które, które kochamy i które chcemy, i które chcemy wyprowadzać. Myślę, że no faktycznie w drugiej połowie szczególnie ważne było dla mnie wpuszczenie dzisiaj szesnastolatka, który naprawdę ma bardzo fajną dynamikę, jest fajnie zbudowany, taki typowy piłkarz i dzisiaj miał możliwość wykazania się, wykazania swoich umiejętności. Bardzo fajnie zagrał Szymon Przytuła, właśnie o nim mówię, jest to, jest to zawodnik naprawdę bardzo przyszłościowy. Na dzień dzisiejszy ma szesnaście lat, jest skrzydłowym, a potrafił dzisiaj naprawdę w dwóch akcjach do, do, dograć zawodnikowi, który miał stuprocentową sytuację, plus sam miał doskonałą sytuację, w końcówce nie, nie strzelił niestety, ale zdecydował się na, na strzał, także zmierzamy w dobrym kierunku, jesteśmy zespołem naprawdę, z którym już niedługo będzie trzeba się liczyć, ale mamy plany daleko, dalekosiężne, więc taki mecz nas cieszy i zmierzamy, wiemy, w jakim kierunku zmierzamy i, i już przygotowujemy się do, następ-, do następnego bardzo ważnego meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w następnych spotkaniach. Do usłyszenia, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Szkoda, trenerze.